Jest z nami gość poranka, pani poseł Olga Semeniuk-Patkowska, była wiceminister rozwoju. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj pracę rozpoczyna Sejm, prawda? Czy można się czegoś spodziewać jeszcze? Takie były zapowiedzi niepokojące, jakieś
No właśnie, czy, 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 czy jeszcze przed, przed zaprzysiężeniem Karola Nawrockiego możemy się spodziewać jakichś niespodzianek?
O piętnastej faktycznie wznawiamy obrady, ale ja już nie przewiduję tutaj niespodzianek, jeżeli chodzi w ogóle o zaprzysiężenie jeszcze przez dwa dni elekta prezydenta Karola Nawrockiego i za chwilę prezydenta Nawrockiego. Uważam, że przez najbliższe ostatnie kilkanaście tygodni Platforma Obywatelska dokonała niesamowitego po raz kolejny zjazdu w sondażach z powodu robienia tej całej szopki, próby podważania wyborów, liczenia głosów, opowiadania o tym, że doszło do sfałszowania tych wyborów. Jestem zszokowana w ogóle, że chyba już za chwilę była posłanka Szymona Hołowni, Izabela Bodnar, która zresztą odeszła z tej formacji, chyba dzisiaj już walczy o miejsca na liście Platformy Obywatelskiej, udzieliła dla Wirtualnej Polski długiego wywiadu, w którym tłumaczyła, dlaczego jej tak bardzo zależy na tym, żeby w całej Polsce te głosy były przeliczone, bo jest przekonana, że doszło do fałszerstwa. No tego typu narracja uprawiana przez ostatnie kilkanaście tygodni spowodowała po pierwsze zjazd w sondażach dla Platformy Obywatelskiej, po drugie no, zrobienie z, próba zrobienia z państwa po prostu jakby podważanie demokracji, ale też zrobienie z państwa takiej szopki. To im nie wyszło i myślę, że Donald Tusk jest bardzo świadomy tego.
No ale tę narrację chce kontynuować nowy minister sprawiedliwości Waldemar Żurek, który no, jedna rzecz to, to co on robi, czyli no, z, robi czystki w sądach, czterdziestu sześciu prezesów sądów zawieszonych wbrew prawu, co trzeba podkreślać, no ale to, co on mówi, pani, pani minister, no mówi, że domniemanie konstytucyjności nie, nie, nie obowiązuje, że będzie karał sędziów za to, że orzek, z, za to, że orzekali, że przychodzili do pracy.
za wydane, za wydane wyroki.
No, po, po, powiem szczerze, no nie wydaje się chyba specjalnie stabilny mentalnie. Czy to o co innego chodzi?
Prezes Jarosław Kaczyński w Zabrzu powiedział o skrajności. Ja podłączę się pod te słowa i dołączę do nich skrajność pana sędziego, bo ja nie, nie jestem w stanie mówić o nim jako minister, bo uważam, że jeżeli decydował się na swoją ścieżkę zawodową w kierunku bycia sędziem, sędzi, znaczy w ogóle wykonywania zawodu sędziego, to nie ma możliwości, żeby w pewnym momencie stał się politykiem, a raczej w tym momencie ministrem, który będzie wykonywał telefony, wyroki szczególnie polityczny Donalda Tuska. Ja chciałam zauważyć, że zmiany kadrowe są najprostszymi zmianami, więc to, że zrobił dwugodzinną konferencję, ogłosił wymianę ponad czterdziestu prezesów w sądach powszechnych, to jest już pat prawniczy, bo we Wrocławiu ma przykład, gdzie środowisko sędziowskie nie zgadza się z decyzją odwołania prezesa z tego sądu powszechnego, więc zaczyna mieć problem ten, którego chciał być może uniknąć Adam Bodnar, który, jak pragnę przypomnieć, dzisiaj już jest nieznany w kręgach Platformy Obywatelskiej. Wręcz mało tego, europoseł Sienkiewicz wypowiedział się na temat jego pracy bardzo negatywnie. Taki trend jest utrzymywany w Platformie Obywatelskiej. Skądinąd słusznie, szkoda, że nie wiedzieli tego półtora roku temu. Niemniej jednak, po pierwsze, zmiany kadrowe ministra Żurka, one znowu będą doprowadzały do paraliżu, czyli wewnątrz środowisk w tych sądach regionalnych będzie dochodziło do absolutnego buntu, odwoływania się, przepychania się, pisania pisma z jednego sądu do drugiego. To nie będzie miało żadnego wpływu na polepszenie jakości wymiaru sprawiedliwości w pierwszej czy drugiej instancji, przyspieszeniu spraw, które są
Ale
Będzie miało
realizowane.
m- m- może, może
wpływ na pogorszenie generalnie.
Tak, na pewno.
wpłynąć na przyspieszenie wsadzania pisowców do więzienia.
No,
Czy pani minister się spodziewa takich działań?
E, I, znaczy ja się spodziewam po tej władzy, spodziewam się wszystkiego i tutaj słowo prawo nie pasuje w ogóle.
no, zacytujemy, zacytujemy sędziego Żurka, który w jakimś utworze muzycznym próbował zarapować i nie szanuje konstytucji, prawo się zamachem zmienia.
To nie jest słowo, które pasuje do... E, tak, ale jest jeszcze jedna rzecz, o której on też mówił w swojej konferen- na swojej konferencji, czyli nadrzędność prawa europejskiego nad polską konstytucją. I to będą, to oczywiście jest implementowane w różnych środowiskach sędziowskich i nie tylko prawniczych bardzo szeroko od wielu lat. Natomiast dzisiaj kładzie na to na tak duży nacisk, że będzie w stanie wykładać to prawo, nie wiem, jakieś orzeczenia T S U E, inne różne bajki i mówić o tym, że ta konstytucja polska nie jest aż tak ważna i wiążąca właśnie jak jakieś orzeczenia T S U E.
Hmm.
To jest przerażające, bo to jest państwo bezprawia i taka próba wepchnięcia Polski płynnie w ten kierunek jednolitego pseudoprawa europejskiego, które nie istnieje. Więc znowu, szanowni państwo, żyjemy w fikcji, w fikcji sądowniczej, w fikcji prawniczej i w fikcji w ogóle państwa prawa, bo to, bo to nie, nie funkcjonuje, więc ta skrajność pasuje bardzo do ministra Żurka.
Ale wracając, w, w, wracając właśnie do, bo to Jarosław Kaczyński wczoraj mówił, że minister Żurek jest na skraju skraju, czyli już zupełnie gdzieś na, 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 na poza zdrowym rozsądkiem, ale świetną parą do, do, do tego ministra jest Marcin Kierwiński.
Tak.
Znaczy parą w sensie politycznym oczywiście.
No tak.
No, no, no właśnie, tylko to wszystko ma wywołać efekt przestrachu, nie wiem, jakiegoś zatrwożenia opozycji. Jarosław Kaczyński deklaruje, że to są płonne nadzieje.
Płonne nadzieje, no akurat Marcin Kierwiński jest znany jako baron warszawski i nic poza tym, oprócz tego, że przez trzy miesiące był na wakacie w Europarlamencie, a później musiał tutaj przyjechać do Polski i wykonywać kolejne polecenia Tuska. Dostał Ministerstwo M S W I A do zarządzania. Oczywiście ona, ta, to zarządzanie opiera się na krytykowaniu Prawa i Sprawiedliwości i prowadzeniu socjali, na niczym więcej, ponieważ Kierwiński nigdy nie będzie miał żadnego szacunku, znaczy inaczej, służby mundurowe nie będą miały żadnego szacunku do ministra Kierwińskiego, więc dla mnie to jest taki patorząd, ja takiego określenia używam, zresztą wczoraj słuchałam wystąpienia z ko-, z kolei z innej beczki pana ministra Berka. Nie wiem, czy państwo wiedzą, że pan minister Berek będzie rozliczał Donalda Tuska z zadań, które się dzieją w rządzie, więc zabrał kompetencje, albo sam Tusk oddał tę kompetencję i powiedział, że dzisiaj przyjdą do niego wszyscy ministrowie i wyślą mu priorytety na najbliższe dwa
No tak, tym się ma zajmować, tak.
Taki minister od bycia premierem chyba.
lata. No w czym my żyjemy, w jakim państwie?
Już, już, już była taka próba.
Tak.
Ale mo- może powinien pan Berek, pan minister Berek, przepraszam, zastąpić Donalda Tuska, cho- znaczy cho- chociaż w ten sposób <laughs> zastąpić na, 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 na obchodach osiemdziesiątej pierwszej rocznicy wybuchu powstania w Warszawie, bo no przepraszam, pan premier jest premierem i powinien, ma obowiązek chyba po- pojawić na, na takich, chociaż pojawić na takich obchodach.
Ja szczerze uważam, że dywagacje na temat tego, dlaczego go nie były, są dla nas zbyteczne, bo jest jednoznaczna symbolika tego. Brak Donalda Tuska na wydarzeniach patriotycznych, historycznych, no w tym przypadku osiemdziesiąta pierwsza rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, no jakby fundament też tożsamości polskiej i brak Donalda Tuska, no to to jest symbolika i też taki przykład tego, jak to wygląda przez ostatnie półtora roku i jak będzie niestety wyglądało jeszcze przez najbliższe miesiące, maksymalnie dwa lata. Ten rząd trzeba jak najszybciej obalić i prawica musi dojść do władzy. To jest dla mnie jedyny komentarz do tej sytuacji.
No tak, ale to nie są tylko kwestie symboliczne, ale to są bieżące sprawy. No bieżącą sprawą jest kwestia reparacji. Kiedy, kiedy upominać się te, o te reparacje, jak nie w, w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego?
Oczywiście, że tak.
Ja tylko przypomnę, że Niemcy w układzie o, zawiesze, o zaprzestaniu walk w Warszawie zobowiązali się, że nie będą Warszawy niszczyć, a główne zniszczenia w Warszawie powstały właśnie po, po powstaniu.
To były po powstaniu, tak.
Więc tu mamy, że tak powiem, czarno na białym, że,
Szanowni Państwo, o reparacje, O reparacje ten rząd na pewno, o reparacje na pewno ten rząd nie będzie się ubiegać, nie będzie realizował interesu polskiego, ponieważ jest zbyt poddańczy względem interesu niemieckiego i no nie ma możliwości, żeby nawet była wzmianka, czy chociaż jedno słowo o wypłatach jakichkolwiek reparacji.
Złamali sobie.
Od tego jest prawica, rząd Zjednoczonej Prawicy, który zresztą na czele z europosłem Mularczykiem przygotował bardzo solidny raport dotyczący tych reparacji. Im głośniej się o tym będzie mówiło i to staramy się robić, ale wiadomo, że narzędzi do tego instrumentu będziemy mieli więcej, będąc u władzy, tym większe szanse na to, że jakakolwiek refleksja po stronie niemieckiej nastąpi.
Powiedziała pani, że żyjemy w kraju fikcji prawniczej, ale czy nie uważa pani, że żyjemy w kraju także fikcji ekonomicznej?
Tak.
Bo na razie zadłużenie <laughs> państwa idzie w takim dość dużym tempie, natomiast wpływy z V A T u i C I T u yy, są mniejsze niż rząd zakładał.
Oczywiście.
W jaki sposób pani zdaniem można tę dziurę budżetową załatać?
Po pierwsze, pół żartem, pół serio uważam, że przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej w szczególności powinni mieć lepsze briefy ekonomiczne, choć jak idą do mediów i wypowiadają się na tematy ekonomiczne, to ja się łapię za głowę i się uśmiecham. Otóż em, ostatnie dane GUS-u dotyczące spadku inflacji, szanowni państwo, no takiej manipulacji to już dawno nie widziałam. To znaczy już wiemy o tym, że prezes będzie zmieniany GUS-u w momencie, kiedy nie będzie spełniał oczekiwań numerycznych, tabelarycznych Donalda Tuska, ale wyjmowanie z koszyka dóbr i usług, na przykład cen żywności, cen energii, a wsadzanie tam cen związanych z rekreacją, turystyką w okresie i sezonie wakacyjnym, no to to jest po prostu czysta hipokryzja. Wiadomym jest, że te dane w ten sposób będą wychodziły in plus, a nie in minus. To po pierwsze. Po drugie, na szczęście mamy dane też Eurostatu, mamy dane <clears throat> zagraniczne, które pokazują absolutnie zjazd aktywności przemysłowej. To po drugie. Po trzecie, czyli wskaźnik P M I, który spada. Po trzecie, gigantyczne bezrobocie w kategoriach wiekowych do dwudziestego trzeciego roku życia. Co to oznacza? Rząd nie ma planu na to, jak sztuczna inteligencja wpływa i wypiera z rynku pracy pewne zawody. Z jednej strony dobrze, że mamy automatyzację i cyfryzację, ale z drugiej strony młodzi ludzie nie są w stanie dzisiaj znaleźć pracy i to bezrobocie skoczyło prawie o trzydzieści procent. Co rząd dla nich przygotował i zrobił? Nic. Ci ludzie będą mieli dostęp do rynku mieszkaniowego? No nie. No i po kolejne oczywiście deficyt. dwieście osiemdziesiąt miliardów złotych, absolutnie spadki miliardowe, jeżeli chodzi o wpływy citowskie. Mówimy tutaj o rajach podatkowych, o oligarchach i firmach, które zamiast odprowadzać, bogatych firmach, które zamiast odprowadzać pieniądze i rozbudowywać polskie P K B, zakładają sobie spółki poza granicami kraju, mają na to przyzwolenie, bo K A S dzisiaj nie zajmuje się kontrolą przedsiębiorców, tylko kontrolą Prawa i Sprawiedliwości. Tak niestety wygląda rzeczywistość w administracji skarbowej. I mamy bardzo duże jakby rozszczelnienie systemu vatowskiego, co powoduje znowu, że spadamy w, te, te, tymi danymi też Donald Tusk próbuje manipulować, spadamy, jeżeli chodzi o jakikolwiek rozwój gospodarczy, w tym takim jesteśmy ogonie w zasadzie krajów Unii Europejskiej. No i teraz tak, Platforma chodzi i opowiada ludziom, że jest tanio, że nie ma bezrobocia, bo jest najniższe w Unii Europejskiej, a ludzie widzą co innego. Oni nie wyciągają żadnych wniosków. Dla nas to dobrze, ponieważ po wyborach wybory prezydenckie były czerwoną kartką dla rządów Donalda Tuska i to było jednoznaczne. Zresztą ja tak fatalnych notowań w sondażach dla tego rządu po półtora roku, gdzie mieli, mieli mieć dobrą koniunkturę, czyli Krajowy Plan Odbudowy, napływ środków w perspektywie wieloletniej finansowej z Unii Europejskiej. Mimo tego, mimo tych wszystkich pożyczek europejskich, oni tej koniunktury dobrej nie mają, więc no, to pokazuje, jaki jest stan gospodarki.
No właśnie, w sondażu, w sondażu czterdzieści osiem procent Polaków mówi, że Donald Tusk powinien odejść ze stanowiska, ze stanowiska premiera. Odejdzie, zastąpi go być może Radosław Sikorski, chociaż niektórzy wymieniają też inne nazwiska.
Znaczy powiem tak, to nie ma znaczenia, czy będzie to na stanowisku premiera będzie Radosław Sikorski, pan minister Berek, czy minister Kierwiński, czy inny. Tu chodzi o zmianę władzy i myślę, że zmianę jakby idei, ale też patrzenia na państwo z perspektywy socjalnej, gospodarczej, międzynarodowej, społecznej. Myślę, że im szybciej szeroko rozumiana prawica, zjednoczona prawica dojdzie do władzy, tym ten kierunek będzie można zmieniać, bo dzisiaj przy zmianie nazwisk w tym obozie nie zmieni się nic oprócz być może zradykalizowania pewnych obszarów, jak w przypadku sądownictwa, czy właśnie wycofania się całkowitego, czy wsadzania jakichś takich um, słupów typu minister Berek, który będzie kontrolował i nadzorował pracę, którą powinien wykonywać Donald Tusk.
Ale mnie się wydaje, że trwa taki wyścig, on jest trochę wirtualny, pomiędzy tym, czy państwo się szybciej załamie ekonomicznie, czy też ludziom bardziej obrzydnie ta władza, która do tego doprowadza, co będzie, co, co pierwsze przeważy, bo oczywiście można czekać, aż się Polacy odwrócą zupełnie od tego rządu, ale jednocześnie to się dzieje kosztem gospodarki Polski, której się potem nie odbuduje w, nawet w perspektywie kolejnych czterech lat. Więc to jest taki...
Zawsze jest tak, pani redaktor, że przy zmianie władzy, przy zmęczeniu daną władzą dochodzi do rozliczeń ekonomicznych. Ja uważam, że ekonomia odgrywa gigantyczną rolę i tak jak udało się Platformie zbudować fałszywe emocje w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku względem społeczeństwa, tak bardzo szybko te fałszywe emocje zostały zweryfikowane. Ludzie zaglądają do swoich portfeli, ludzie widzą, że idąc do sklepu kupują mniej, ludzie widzą cenę energii, ludzie widzą wpływ Mercosuru, umowy Mercosuru na polskie rolnictwo. Ludzie widzą, że kiedyś kilogram jabłek kosztował zupełnie inną kwotę niż teraz. Ja z nimi często o tym rozmawiam w różnych środowiskach, bo przecież rozmawiamy i w sklepie, jak jedziemy czy w moim okręgu bezpośrednio warmińsko-mazurskim i słyszę, co tam ludzie mówią. Tak samo boją się o swoje dzieci, o swoich wnuków, jeżeli chodzi o wejście na rynek pracy, już nie mówiąc o polityce mieszkaniowej, która jakby kuleje bardzo mocno i ten konflikt koalicyjny nie przynosi żadnego rezultatu.
Za to buduje się centra dla, dla migrantów. To jeszcze tylko słowo komentarza. Czytuję, czytam, czytam tu i ówdzie, że ci ludzie, którzy stali w kolejce w Jagodnie do lokali wyborczych, teraz spotykają się ci młodzi ludzie w pośredniakach, szukając pracy. I to jest na, taka najbardziej brutalna chyba konfrontacja.
No, no właśnie, tylko ta, ta, ta fala podwyżek dopiero nas czeka. Na przykład osiemdziesiąt osiem procent ciepło ma podrożeć.
Mhm.
Co nas czeka, pani, pani minister? Bo tutaj te, te perspektywy są no wręcz, wręcz bardzo niepokojące.
Czekamy dwa dni na zaprzysiężenie prezydenta Nawrockiego. Na pewno będzie też pakiet ustaw. Prezydent Nawrocki będzie wychodził z własną inicjatywą obywatelską. Zresztą w trakcie kampanii powstały natychmiastowo trzy projekty ustaw dotyczące zamrożenia cen energii, tak zwane tarcze energetyczne. Do tego zerowy V A T na żywność. No ja sobie nie wyobrażam, szanowni państwo, ja rozumiem, że nie mają pieniędzy, to niech idą, pożyczają w Unii, mają tam przyjaciół i tak dalej. Nie wyobrażam sobie, żeby taka tarcza energetyczna i, i, i jakby wzmocnienie, jeżeli chodzi o ceny żywności, nie nastąpiły i żeby to nie były kluczowe projekty ustaw, o których by mówił minister Berek. No, nie możemy się zajmować fikcją. Fikcję stworzyli w deregulacji, zajmują się zmianami przepisów prawa po jednym zdaniu, nabijając sobie licznik w ten sposób, a omijają tematy trudne, które i tak do nas właśnie idą. I tak jak pan redaktor wspomniał, te ceny będą narastać, a ludzie nie będą wcale proporcjonalnie zarabiać więcej pieniędzy.
Pani, pani minister, no, kończy swoją misję prezydent Andrzej Duda. Jakby pani podsumowała tę te, tę prezydenturę? dziesięć lat, to już minęło jak z bicia strzelił naprawdę, ale przypomnijmy sobie te wybory sprzed dziesięciu lat, tamte emocje. Jaka to była prezydentura?
Ja myślę, że nasuwają mi się dwa słowa. Stabilność i bezpieczeństwo. Nie wyobrażam sobie sytuacji, gdyby, nie wiem, ówczesny prezydent miał być ponownie wybrany na prezydenta, czyli Bronisław Komorowski. Oceniam skrajnie negatywnie jego prezydenturę. Zresztą jej nie było, więc prezydent Andrzej Duda był nowym otwarciem, wzmocnieniem i takie słowa, które, które tutaj się nasuwają, to na pewno jest ta kwestia bezpieczeństwa i stabilności. I tak te dziesięć lat było prowadzone. Oczywiście proszę pamiętać, że jeżeli chodzi o prerogatywy, instrumenty wykorzystywane przez prezydenta Andrzeja Dudę, ale również te projekty, które my jako obóz Zjednoczonej Prawicy przez osiem lat składaliśmy, szczególnie w wymiarze sprawiedliwości czy, czy sądownictwa, one miały różne swoje kierunki działań i różne zdania. Niemniej jednak całość i ogólnie funkcjonowanie prezydenta Andrzeja Dudy oceniam pozytywnie.
No a te, to zaprzysiężenie w środę. Czy uważa pani, że jest sens, żebyśmy namawiali Polaków, aby przyjechali tutaj do Warszawy?
A akurat Bronisław Komorowski, tutaj to, nutka polemiki z, z panią minister, akurat Bronisław Komorowski tutaj zapowiedział, że przyjdzie na, na zaprzysiężenie.
To jest
To chyba dobrze.
To bardzo dobrze, to jakaś kultura, tak, jakaś kultura się tam pojawiła, natomiast nie wszyscy, tak, nie wszyscy wyrażają tutaj chęć przyjścia.
To dobrze. Elementarna, elementarna. Chyba,
Ja
No Lech Wałęsa.
chyba Lech nie, nie, ostentacyjnie powiedział, że nie
uważam, że to jest tak ważne.
Le, Lech Wałęsa to no, jakoś ch, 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 chyba nie będziemy tęsknić, ale, ale właśnie.
przyjdzie. Nawet w swojej koszulce z konstytucją nie przyjdzie.
Płakać nie będziemy, płakać nie będziemy.
Nie, ale chodzi o to, bo tak zadaję pytanie kurtuazyjne de facto, ale czy rzeczywiście jest sens, żeby Polacy jechali z całej Polski na to zaprzysiężenie? Czy uważa pani, że presja Polaków, którzy przyjadą chcąc zobaczyć na własne oczy ten ważny, historyczny, wydaje mi się, moment, jest potrzebna w kontekście działań tego rządu?
To jest tak ważne wydarzenie i tak ważny nowy rozdział w, na polskiej scenie politycznej, że wyobrażam sobie, że będzie, będą tłumy i zachęcam wszystkich, którzy chcą w tym wydarzeniu wziąć bezpośrednio, pośrednio oczywiście udział o, o przyjazd właśnie pojutrze, szóstego sierpnia.
Pośrednio to oczywiście w telewizji Republika <laughs> zapraszamy.
Tak, tak.
Tak, studio będzie, studio będzie przed Pałacem Prezydenckim na Krakowskim Przedmieściu, więc y, także zapraszamy.
Nie tylko, ale, ale między innymi, bo to naprawdę bogata, e, bogata realizacja. Pierwszy projekt zapowiedział rzecznik pana prezydenta, pan, pan doktor Leśkiewicz, e, Centralny Port Komunikacyjny. To, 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 to dobrze, pani minister?
O tak, myślę, że to...
Dobrze, przecież to jest nasz rozwój. Jesteśmy w zastygnięciu od półtora roku, nie mają pomysłu, uważają C P K jako, odbierają jako projekt gigantomanii, opowiadają bzdury, całą siłę swoją koncentrowali na tym, żeby Trzaskowskiego do Pałacu Prezydenckiego wsadzić. Im się to nie udało. Oni nie myślą długofalowo. Dla nich miliardy inwestycji idące w budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego to utrata środków i apanaży tu i teraz. To jest coś niesamowitego, że u władzy są ludzie, którzy patrzą tylko tu i teraz i nie patrzą na rozwój Polski, a C P K jest niewątpliwie jednym z takich elementów, który skoncentruje uwagę nie tylko europejską, ale przede wszystkim pozaeuropejską na Polsce i chyba na tym nam zależy, także cieszę się, że wielu młodych ludzi też, którzy być może nie głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, ale jednak dzisiaj pokazują, że są za tym Centralnym Portem Komunikacyjnym, że chcą jego, że to bzdura opowiadanie o tym, żeby doprowadzić do jakiegoś paraliżu albo Polski na przykład nie stać na to, albo Polska nie będzie miała takiej infrastruktury. To nieprawda. To pobudzanie gospodarki, to włączanie sektora małych i średnich firm w budowę tego, to program wieloletni i ja jestem na tak.
No i to skończymy w takim razie podsumowaniem, że mierzcie w rzeczy wielkie, aspirujcie do rzeczy wielkich, tak mówił papież do młodych ludzi na spotkaniach młodzieży, na Dniach Młodzieży, które właśnie się zakończyły i myślę, że właśnie o to nam teraz chodzi.
To prawda.
My Polacy musimy mierzyć w wielkie rzeczy, a C P K stał się tego symbolem.
Bo jesteśmy wszyscy młodzi, młodzi duchem.
To już pomijając to, że jesteśmy młodzi, ale naprawdę jesteśmy państwem młodym, które powinno się rozwijać, a takie rzeczy są kołem zamachowym tego.
Zdecydowanie.
O, Olga Semeniuk-Patkowska, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Dobrego dnia. Do zobaczenia szóstego.
Dobrego dnia.